Obraz i słowo zaprasza na słuchowisko z cyklu Opowieści z deszczykiem pod tytułem Deszczowa tajemnica w rezydencji Kociej Polskiej. Wieczór opadał na rezydencję hrabiny Kociej Polskiej jak aksamitna kurtyna. Deszcz nie przestawał bębnić w okna, a kandelabry rozjaśniały mrok salonu, gdzie zgromadzili się goście na wieczorne spotkanie. Było coś magnetycznego w tym dźwięku, coś, co niepokoiło i zapowiadało nadchodzące wydarzenia podczas zjazdu kotomerdynerów. Głównym bohaterem wieczoru był oczywiście koci kamerdyner znany w okolicy jako pan Whiskers, który przybył na zaproszenie hrabiny. Był on postacią pełną charyzmy i tajemnic, co wzbudzało niemałe zainteresowanie wśród zgromadzonych gości. Dla każdego był gotów do rozmowy, ale nie każdy zdawał sobie sprawę, że za tym kocim urokiem i doskonale skrojoną atłasową liberią kamerdynera kryje się umysł detektywa, który niejedną zagadkę już rozwikłał. Zbrodnia w deszczu. Wieczór rozwijał się w najlepsze, gdy nagle rozległ się przeraźliwy krzyk. Z górnych pięter rezydencji hrabina Kociej Polska zbiegła po schodach, blada jak ściana.
Ktoś, ktoś otruł barona Myszołapskiego.
Wyszeptała z przerażeniem, opadając na fotel. Pan Whiskers zerwał się na równe łapy i natychmiast ruszył na miejsce zbrodni. Towarzyszył mu gospodarz domu, hrabina oraz kilku innych gości, w tym słynny detektyw amator, pan Wąsik Miałczyński, który niejednokrotnie pomagał przy rozwiązywaniu lokalnych zagadek. Ciało barona Myszołapskiego leżało w jednym z pokoi na piętrze. Drzwi były zamknięte od środka, a okno, przez które wpadał deszcz, było uchylone. Wydawało się, że zbrodnia jest doskonale zaplanowana, niemalże niemożliwa do rozwikłania. Zagadki w mroku. Pan Whiskers przeanalizował pokój, zwracając uwagę na każdy detal. Jego uwadze nie umknęło, że klucz znajdował się wewnątrz zamka, co wskazywało na to, że sprawca musiał jakoś opuścić pokój. Przyglądając się dokładniej, zauważył delikatne ślady ubłoconych kocich łapek na dywanie, prowadzące do okna. Kto był ostatnią kotosobą, która widziała barona żywego? Zapytał, patrząc na zgromadzonych. Hrabina wskazała na Lady Kotorynę, która zdawała się być ostatnią kociosobą, która miała kontakt z ofiarą. Lady Kotoryna, przerażona ze zmierzwionym futerkiem, opowiedziała, że baron prosił ją o pomoc w sprawie, którą chciał omówić z hrabiną, ale nagle poczuł się źle i poprosił, aby zostawiła go samego. Pan Wąsik Miałczyński, znany ze swojego analitycznego umysłu, zauważył coś, co przeoczyli inni. Przy jednym z okien znajdowała się plama oleju z sardynek, która mogła pochodzić od sprawcy, gdy opuszczał pokój przez okno w wielkim pośpiechu. Koci detektyw w akcji. Pan Whiskers spojrzał zielonymi kocimi oczami na wskazówki i powoli zmrużywszy je, układał całą historię. Wiedział, że ten niecny czyn musiał być dokładnie zaplanowany, a truciciel musiał liczyć na to, że deszcz zmyje wszelkie ślady.
Złoczyńca wszedł do pokoju, zamknął drzwi od środka, a następnie uciekł przez okno, powiedział pan Whiskers. Jednak błoto, które przyniósł ze sobą oraz olej na oknie i dywanie zdradziły go. Następnie skierował wzrok na Lady Kotorynę. Byłaś, moja droga, ostatnią kotosobą, która widziała barona przytomnego. Czy wiesz, dlaczego chciał się spotkać z hrabiną? Lady Kotoryna przyznała, że baron podejrzewał kogoś o zdradę w ich zamkniętym kręgu i chciał to omówić z Kociej Polską. Był gotów przedstawić dowody, ale ktoś musiał go powstrzymać, zanim mógł wyjawić prawdę. Rozwiązanie tajemnicy. Deszcz wciąż bębnił w okna, gdy pan Whiskers podszedł do hrabiny i spojrzał prosto w jej kocie oczy. Prawda jest taka, że baron dowiedział się o twojej nielegalnej działalności, hrabino. Był gotów przekazać dowody inspektorowi Cichołapskiemu, ale musiałaś go powstrzymać. Dlatego zaplanowałaś tę akcję, licząc na to, że deszcz zmyje wszystkie ślady. Hrabina zbladła i zaczęła drżeć. Jej maska opanowania pękła, gdy przyznała się do winy.
To prawda. Baron odkrył moje sekrety i musiałam go powstrzymać. Ale jak mogłeś się domyślić?
Spytała, patrząc na pana Whiskersa. Detektyw nigdy nie przegapia najmniejszych szczegółów, odpowiedział pan Whiskers z uśmiechem. A kluczowe były ślady błota i olej sardynek marokańskich z Radomia, które wskazały mi drogę do prawdy. Byłaś zamieszana w eksperymenty hipnotyzowania kocimi oczami państwa Y z sąsiedniej posesji. To dlatego dosypałaś baronowi kotorszeniku do sardynek. Tak oto zakończyła się deszczowa tajemnica w rezydencji Kociej Polskiej. Pan Whiskers ze swoją nieodłączną elegancją odszedł w mrok, gotowy na kolejną przygodę. Musiał poza tym być, jak obiecał, punktualnie o dziesiątej na śniadaniu u swego hrabiego. Wszyscy, którzy byli świadkami jego dedukcji, wiedzieli, że żaden sekret nie jest bezpieczny przed jego bystrymi oczami. Czy chcielibyście kontynuację tej historii lub inne przygody pana Whiskersa?